Andrzej Grzebyk z nami na kolejnym kampie Artnoxu. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Was wszyscy serdecznie.
Jak forma kolegów?
E, sprawdzana, <laughs> więc jest ok, jest ok, są dobrze przygotowani, a to jeszcze, jeszcze kilka dobrych tygodni, więc e, będą przygotowani na milion procent.
E, no Andrzej, no muszę zapytać, jak tam z twoim wyborem, bo jesteś, stoisz przed dużym wyborem, która federacja jest już blisko tego wyboru?
Kurczę, jest, e, może nie, że jest blisko, ale no coś się dzieje. To najważniejsze, że negocjujemy, rozważamy. E, zobaczymy. No nie ukrywam, że i mam nadzieję, że mój menadżer tutaj z Federacją F E N, z prezesami się jakoś dogada. Może jeszcze tego dwudziestego ósmego marca zaskoczę i zawalczę dla, dla nich. No nie wiem, zobaczymy. No, y, chciałbym się rozejść w dobrych nastrojach, z uśmiechem na twarzy. Oni dla mnie dużo zrobili, ja dla nich też. I, i może się to jakoś tak fajnie polubownie zakończy. Nie ma co jakiegoś tam tego wojennego toporu dalej gdzieś tam w świat cisnąć. No zobaczymy. No. Nie chciałbym się tu deklarować, mówię, dużo się dzieje, e, trenuję, jestem na obozie, jestem w jakiejś tam lekkiej formie, e, mówię, jakichś konkretów nie ma, terminów też, mówię, mówię, e, jestem gotowy nawet jakby będzie trzeba, jak się, się dogadamy, to zawalczyłem dwudziestego ósmego maja, e, marca w Lublinie, no mówię, no muszę się wszystko zgadzać i myślę, że e, prezesi gdzieś tam z moim menadżerem jakiś znajdą wspólny język.
No to ciekawa deklaracja. Może dojść do tej walki. Mówisz i że jacyś przeciwnicy są rozważani.
No czemu nie, no mówię, no kurczę, było, było gdzieś tam ten wojenny topór, myślę, że gdzieś tam jakieś lekkie przeprosiny w moją stronę i kurczę, no po co to, po co ten wojenny topór dalej ciągnąć, nie ma to żadnego sensu, no. No trzeba żyć dalej, nie, no a takim nie, niepotrzebnym konfliktem, no po co to robić tak naprawdę, no. Jesteśmy tylko ludźmi, a mówię, no każdy jakiś popełnia błędy, raz lepsze, raz gorsze, raz, raz troszkę mniejsze. No kurczę, czasami za dużo się powie, czasami, czasami nie, no zobaczymy, no wierzę, że gdzieś to wszystko się poukłada i, i dalej będę sobie gdzieś tam chodził na różne <laughs> federacje i, i będę mógł walczyć, no zobaczymy.
Federacja zwakowała jeden z twoich pasów, byłeś double champ, teraz jesteś single champ. Zabolało?
No ja zawsze będę double champ, no jak każdy wie i moi kibice i wszyscy gdzie tam śledzą mnie w social mediach, wiedzą, że zawsze jestem tym double champem, czy to został mi zabrany pas, czy nie, tak naprawdę nie robi on mi różnicy. To, co osiągnąłem, co zdobyłem, jest moje, nikt mi tego nie odbierze, tak naprawdę został mi tylko zabrany wirtualnie. No przykro troszeczkę, no bo mówię, nie dostałem propozycji na siedem siedem, dostałem propozycję na osiem cztery. Tak się stało, tak zdecydowali, no nie chcę, mówię tu jakoś teraz się jakoś bardziej wypowiadać na ten temat, no jest mi przykro po prostu, ja i tak ten pas mam w domu, więc on jest zawsze ze mną, jest teraz na tym obozie również ze mną, w ogóle te pasy zawsze są ze mną, <laughs> więc no kurczę, no przykro i tyle, co będę mógł więcej dodać, nie?
Masz na sobie?
Nie, na sobie nie mam, ale mam ze sobą, więc dwa pasy i Herakles jest na tym obozie ze, z nami, więc tutaj mówię, chłopaki też dostali taką ode mnie lekką porcję taką motywacji, takiego jeszcze lepszej chęci do trenowania, do mocniejszych treningów, bo mówię, no te trofea na pewno gdzieś tam ich jeszcze bardziej nakręcają i cieszę się, że jestem na tym obozie i wiem, że chłopaki teraz mają walki i będę mógł im tam dołożyć tą swoją cegiełkę, tą swoje jakieś tam umiejętności, doświadczenia, a mówię, no te trofea na pewno jeśli spojrzą na nie, to wiedzą, łapią jeszcze mocniejszego bakcyla, bo na pewno każdy chciałby mieć takie trofeum w domu.
Jeżeli dojdzie do tej walki na Fenie, to o pas?
Mm, kurczę, no nie wiem, no chciałbym pewnie zakończyć jakąś tą walkę pożegnalną, nie?
Znaczy w obronie pasa?
I mówię, gdzieś tam się rozstać w zgodzie i z uśmiechem na twarzy i gdzieś tam czasami przyjechać na galę, gdzieś tam e, e, gdzieś być w tym środowisku tam z nimi, bo mówię, tu moi e, frędzi bracia Dominik Zadora i Szymon Dusza no, walczyć, więc to takie bratnie dusze i no, chciałbym cały czas być z nimi też, nie? I tam gdzie oni walczą, tam chciałbym być z nimi, więc mówię, no e, a jak wszyscy wiemy, oni mają kontrakty z Fenem na dłuższe, dłuższe, te dłuższe terminowe, no i no mówię, no gdzieś, gdzieś na pewno chciałbym być z nimi i tam ich wspierać, motywować, nie?
Ale też czuję, że coś się skończyło i że fen nie jest już miejscem dla ciebie.
No kurczę, no pewne etapy, tak, no pewne etapy w życiu gdzieś tam się kończą, no i nowe się zaczynają i to jest tak, był mistrz i niech będzie nowy mistrz tak samo, prawda, więc e, ja mówię, ja bym tą walkę gdzieś tam pożegnalną, żeby się w zgodzie rozstać, a, a chłopaki niech biją się o te pasy, bo są młodzi, są żądni krwi, chcą, chcą tych pasów.
Ostatecznie, prawda?
Mówię, ja w Fenie osiągnąłem tak naprawdę wszystko, no, no iść po trzeci pas, no to tak samo albo, albo w kategorii bardzo niskiej, albo już w tej półciężkiej. Czy to jest też mi potrzebne, czy to zrobi kolejny jakiś tam progres dla mnie i, i czy będę miał trzeci pas? No nie wiem, ciężko powiedzieć. Było mówione, że może ten trzeci pas, no ale niestety jak na co dzień ważę osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt sześć kilo, jak jestem w mocnym treningu, to i to osiem trzy, osiem cztery, więc, więc no albo zrobić dużo mięsa, albo całkowicie przyciąć się na szczypiorka, więc ciężko powiedzieć. No, dla mnie myślę, że ta przygoda, taka fajna przygoda, bo ona trwała dość długo, się kończy i niech się zacznie nowa.
No tak, są większe organizacje i większe cele, prawda? Mnożenie pasów chyba nie ma sensu.
No tak, no oczywiście tak są większe cele, a jak wszyscy wiemy, że to cele sportowe swoją drogą, ale tak samo trzeba za coś żyć, mam rodzinę i, i chciałbym też jakoś godnie żyć i z tego sportu, jak już mówię, osiem lat temu wybrałem ten kierunek, no to chyba najwyższy czas wreszcie coś z tego mieć tak naprawdę, ileż można było dokładać do tego wszystkiego. Chciałbym, żeby, żeby wreszcie trochę odetchnąć i, i z uśmiechem iść na salę, a nie myśleć, że trzeba wrócić do domu i gdzieś tam poprowadzić treningi i coś porobić, żeby jakieś te pieniądze na życie mieć.
Była propozycja z U F C w Contender Series, ale chyba nie, nie, nie interesowała cię.
Nie, bardzo mnie interesowała, bardzo mnie interesowała i wiem, że mój menadżer jest matchmakerem U F C w Contendera, są cały czas w, w kontakcie. No kurczę, przykro mi tylko, że to jest w kategorii osiem cztery, a ja tą kategorię cztery, tak jak już powiedziałem w wcześniejszych wywiadach, ja już mam za sobą. Ja ostatnią walkę pożegnalną Stoczyłem w październiku tamtego roku, broniąc tego pasa osiem cztery, no i definitywnie to nie jest dla mnie kategoria, tak? Ja w tej kategorii jestem jednym z mniejszych zawodników. No i kurczę, i nie chciałbym już po prostu bić się z tymi koniami tak naprawdę. Ja wiem, jak to wygląda, bo mamy w klubie Grzegorza Siwego, który bije się w osiem cztery, na co dzień waży dziewięćdziesiąt pięć kilo, więc okej, no to to jest jakiś sens, a jak ja ważę osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, no to, no to siedem siedem to jest moja docelowa kategoria, prawda, więc yy, fajna była ta propozycja z kontendera, no ale niestety yy, po dłuższych analizach ze sztabem, z, z, z menadżerem i tak w ogóle z rodziną, no stwierdziliśmy, że mm, to też nie jest tak, że że nie chciałem czy ten, bo mówię, no jej, chciałbym tam się zawalczyć, bo mówię, można się było fajnie pokazać i zawalczyć w tym U F C, dostać ten kontrakt, no ale mówię, ta kategoria gdzieś tam po prostu z tyłu głowy siedzi, że no to już nie ten czas i mówię, jeszcze póki jestem taki, może nie najstarszy, a, a już w fajnym wieku i gdzie ta waga nie jest dla mnie problemem, no to chciałbym jednak sprawdzać się w tej kategorii siedem siedem, jest dużo fajnych wyzwań, dużo mocnych zawodników w tej kategorii, no i, no i to są nowe moje horyzonty, nowe cele, nie?
Czy jeśli, jeśli będzie ta identyczna oferta na siedem siedem, to ją przyjmiesz bez wahania?
Kurczę, no na pewno by, byłoby to na pewno bardziej, bardziej bym był taki skłonny i myślę mój sztab i, i, i menadżer, żeby bić się w tej kategorii półśredniej, prawda? No bo to, mówię, ja w tej kategorii ja jestem koniem, a nie to oni są końmi, więc, więc kurczę, no zobaczymy. No nie mówię nic, no fajnie, że ten kontakt jakikolwiek jest, że ten odzew z kontendera w ogóle z U F C, że tam w ogóle coś się dzieje między nami, że jak wiemy, że Artur jest młodym menadżerem, nie ma takich mocnych kontaktów, ale coraz, coraz bardziej poszerza swoje horyzonty. Ja jestem naprawdę mega dumny z tego. Fajnie, że tam gdzieś ta otoczka mojej osoby jest, jest, jest w każdym kierunku świata już coraz bardziej odbierana, więc fajnie, no zobaczymy. Zobaczymy, ja po prostu pozwolę sobie powiedzieć, żebyście trzymali tylko kciuki za mnie i na pewno coś, coś, coś fajnego będzie.
A powiedz, kiedy możemy się spodziewać jakiejś decyzji?
No kurczę, no mówię, no to wszystko zależy od menadżera, bo mówię, że się dogada tam z federacją F E N, no to kurczę, jest możliwość, że ja gdzieś tam po prostu jeszcze się pokażę, jeszcze się pożegnam z tymi kibicami, z otoczką, z, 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 z całym sztabem, który tam pracuje, a naprawdę tam jest świetny sztab. I kurczę, i, i wtedy będziemy mogli podejmować decyzję, co dalej tak naprawdę. Mówię, jakieś te kontrakty są, jakaś ten, ta moja osoba nie jest no-name'em, więc fajnie, bo te, te kontrakty i, i przede wszystkim finanse naprawdę są naprawdę godne mojego statusu, mojej osoby. Widać, że te federacje doceniają już moją osobę.
A rozważałeś drogę Adriana Bartosińskiego, żeby się wykupić po prostu z tego fenu?
Nie, nie było nigdy takiej propozycji, to mówię, no nie wiem, nie, nie wiem, nie, myślę, że nie, że myślę, że nie, bo mówię, nie ma sensu, ja chciałbym wypełnić ten kontrakt, który gdzieś tam federacja podtrzymuje, że jest, więc no zobaczymy, no może się uda i, i rozejdziemy się w zgodzie.
Hmm. Po internetach krążyły też takie plotki, że miałeś propozycję walki z Soldiczem na, na K-, w K S W. To jest jakieś ziarno prawdy?
Kurczę, no nie wiem.
E, nie, nie, raczej nie. Roberto Soldić, tak jak chyba zauważyliście, że nawet matchmaker, nie matchmaker, tylko menadżer Soldicia powiedział, że ja nie jestem jeszcze <laughs> gotowym zawodnikiem dla, dla Roberto.
Gotowy.
E, troszkę tak się uś-, trochę uśmiechnąłem się do tego, jak to co czytałem, bo, no bo teraz sorry, ale dostał przeciwnika, no dziesięć lat temu był w formie, teraz już nie, więc no myślę, porównując mnie a obecnego tego Litwina, no to, no to dużo miałby więcej problemów tutaj niż, niż tam. To myślę, że to się szybko zakończy. I pozdrawiam serdecznie menadżera <laughs> Soldicia. Może, może kiedyś się spotkamy, o tyle mogę powiedzieć.
Jednym słowem też podtrzymujesz tą krytykę kibiców, prawda, tego wyboru tego rywala dla Soldicia.
Kurczę, nie chciałbym tego robić. Jeśli Federacja K S W podjęła taką decyzję, a nie inną, myślę, że na pewno było dużo kandydatów do tego, żeby, żeby Roberto zmierzył się z innym przeciwnikiem, wybrali takiego, jakiego wybrali, więc nie chciałbym tego krytykować, to jest decyzja Roberto i K S W. Myślę, że kibice, jak w starcie by to nie było, to i tak to uszanują, jak się dadzą fajną walkę, no to będzie, to będzie mile, będą mile zaskoczeni. Kurczę, no nie mogę tego ocenić po prostu, nie? Szanuję po prostu.
Trenujesz z Szymonem Duszą, który być może przejmie pas po tobie, prawda, w F E N.
To jest future champ. Ja już to mówię od, od kilku dobrych miesięcy, że to będzie mój, to będzie przyszły mistrz i zobaczycie, wspomnicie moje słowa, to jest mega gość, mega, mega talent. Ciężką pracą naprawdę jest w tym miejscu, co jest. Ja mu życzę z całego serca, żeby był tym mistrzem, żeby, żeby się, mówię, piął jak najwyżej, bo zasługuje na to, jest mega skromnym chłopakiem, a i uśmiechniętym, zawsze, zawsze pomocnym dla mnie, ja również dla niego, więc y, trzymam mocno kciuki, Szymon, i, i wierzę, że, że tych dwudziestego ósmego marca to tylko jest formalność i, i, i kolejna, kolejny przystanek to będzie walka o pas.
Kiedy to wasza przyjaźń się tak nawiązała, bo e, mieszkacie daleko od siebie, w sumie nie widujecie się aż tak często, a naprawdę widać e, taką zażyłość między wami, że, że się wspieracie razem.
Kurczę, powiem wam szczerze, to się kiedyś wydarzyło, bo ja w ogóle kiedyś miałem z Szymonem się bić.
A.
I gdzieś nie doszło do tej walki. E, o i tak potem ja doszedłem do Artnoxu, potem Szymon doszedł i to tak, to się samo tak wywiązało. Tu ja z Dominikiem, Zadorą i z Szymonem Duszą jesteśmy taką y, trójcą swoją tutaj na, na, na kampach i w ogóle jak zawsze gdzieś jedziemy, to staramy się być razem, żeby się wspierać. Jak ja zdobyłem pas pokonując Kamila Gniadka, to też oni weszli do klatki, też mnie mega i też widziałem, jak y, wspierali mnie, tam krzyczeli do mnie tak, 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 rób tak. Ja to, ja, i to mówię, to jest jakaś taka, y, no zżyliśmy się tak, że to mówię, no to samo się, samo się wokół po prostu, a ma się to coś albo się tego nie ma i po prostu myśmy tak zazębili, y, po, na podobnych trybach y, o, chodzimy, na falach odbieramy, więc to jest wszystko takie mega i to mówię, samo się narodziło i niech trwa jak najdłużej.
Szymon tutaj w rozmowie ze mną mówił, że uczy się od ciebie tej medialności, tego też obchodzenia się jakby z mediami społecznościowymi, generalnie z mediami, bo wiadomo, że to pomaga też w karierze.
No cieszę się bardzo, że gdzieś tam podpatruję, no i siema, siema, dzisiaj środa, więc to jest nasze, moje takie naj, naj, najsłynniejsze hasełko siema, siema, więc Szymon fajnie, że to podpatruje, jeśli tylko będzie coś zawsze potrzebował, zawsze mu pomogę. Mówię, nie jestem jakimś orłem w tym wszystkim, ale jestem naturalny i to jest przede wszystkim najważniejsze, żeby pokazywać swoją naturalność, a nie żeby nie być tym sztuczną osobą. No i, i mówię, no coraz więcej tych gdzieś tam followersów, tych obserwujących na Instagramie, coraz większy odzew. Dużo ludzi gdzieś tam pyta do, o różne rzeczy, o siłowe, o treningi. Mega pytajcie, bo po to jestem, dla, jestem dla was, wy dla mnie, więc lecimy razem.
No i potem się tak kończy, że kilka kontraktów leży na stole, a ty wybierasz.
Też, no to pewnie gdzieś to, to też jakiś tam pewnie miało jakiś taki malutki jakiś czynnik do tego, że jakiś ale, malutki niuans, że to tak te federacje widzą ten potencjał, że chcą, no i, i, no i fajnie, bo mówię, no poświęciłem się naprawdę, dziesięć lat jestem w tych sportach, osiem lat walczę, oddałem całe serce temu, mówię, no i fajnie, że teraz jest taka możliwość, że mogę wybrać to, co jest dla mnie lepsze i co będzie dla mojej rodziny lepsze, dla mojego teamu, dla grupy menadżerskiej, bo jeśli ja idę do góry, to wiadomo, że grupa również i to wszystko ma coraz większy rozgłos, prawda?
Rusza nowy program K S W, reality show na Polsacie, Only One. Trzech artnosiaków startuje. Który z nich twoim zdaniem ma największe szanse?
Kurczę, e, wszyscy są kozakami i nie chciałbym tutaj, mówię, wybierać, e, trzymam za nich kciuki po prostu. E, A co będzie, no to już tak naprawdę dyspozycja dnia i, i, i podejście całe psychiczne też do tego, no bo to są reflektory, są światła, jest to, mówię, no to jest, jest to kawałek chleba ciężki, e, ale wierzę, że któryś z Tarnowsiaków wygra ten program i będzie miał szansę bić dla Federacji K S W.
No to też taka fajna forma, żeby zaistnieć, prawda? Bo ludzie czasami szukają, znaczy tak do Fame M M A się dostają, prawda? Że startują w jakichś ekipach z Warszawy, Love Islandach i tak dalej, a tutaj macie program dla fighterów.
No i super, myślę, że to jest naprawdę mega pomysł, no naprawdę szapoba dla K S W i dla, dla organizacji, że wymyśliła coś takiego, bo to naprawdę, kurczę, myślę, że to się naprawdę fajnie sprzeda i myślę, że będą to kontynuować, jak teraz jest w tej kategorii chyba półśredniej, mniej więcej, no to myślę, że będą w każdej kategorii chcieli wyłonić takiego jednego, jedną swoją perełkę, która gdzieś tam dostanie kontrakt i będzie miała możliwość pokazać się na arenie już takiej naprawdę, można powiedzieć, międzynarodowej, bo to nie mogę powiedzieć, że na arenie krajowej, bo jak wszyscy wiemy, Federacja K S W śledzi nie tylko scena polska, ale i tak samo Europa i świat, więc no to jest naprawdę coś, coś pięknego, no i trzymam kciuki, żeby ten projekt nie zakończył się tylko na tym jednym, a był kontynuowany.
I na koniec chciałem cię zapytać o walkę w U F C, bo mamy teraz e, lada chwila, dywizja średnia, walka o pas Romero Adesanya. E, obserwujesz?
Oczywiście, że tak, no jestem fanem Romero, e, oczywiście Adesanya to nic mu tu nie mówiąc, też go gdzieś tam obserwuję, ale e, Romero to jest taki, kurczę, też ma taką medialność, taki styl, on zawsze umie się jakoś gdzieś tam odnaleźć, widzicie, on robi fikołki, przewroty salta na tych konferencjach, no jest gość dla mnie i to jeszcze w takim wieku, nie, no dla mnie to jest coś nie, niewyobrażalnego, no mówię, mieć czterdzieści chyba dwa lata bodajże, a być takim atletą, wiadomo, już teraz wszyscy wiemy, no mięśnie nie walczą, postura też nie, ale no jego styl fajny, jest taki, jest mega zapaśnik, ale i umie dobrze przyłożyć, sami widzieliście, jak Rockholda załatwił, czy tam różne inne walki. Naprawdę, no szkoda, że z Costą przegrał, bo tak samo gdzieś mu tam mocno kibicowałem, ale tu też trzymam kciuki, że yy, tak już pewnie na zakończenie kariery, bo pewnie już yy, niedużo mu zostało, mogę tak powiedzieć, yy, sięgnie po ten pas i będzie go miał na biodrach.
Czy myślisz wygra?
Tak, i trzymam za niego kciuki, chociaż na pewno będzie ciężko, bo Adesanya bije z różnych kątów i jest bardzo niewygodnym, ale pewnie siła, siła jaką ma Romero, a jaką Adesanya będzie przeważała w tej walce.
Wygra siłą właśnie?
Tak mi się wydaje, że będzie wywierał tą presję, a on ma taką tą presję na tych nogach i jak widzicie te stoppingi, on jest taki, kurczę, no i, i wjeżdża w nogi fajnie, mówię, i, i boksuje też, no jest takim kompletnym zawodnikiem, no a jak wszyscy wiemy, Adesanya na razie jest tylko strikerem, prawda, więc no bardziej w tą stronę Romero i mówię, no i serduchem też za nim, prawda.
Też Joasia Jędrzejczyk walczy na tej gali. E, będziesz kibicował?
No oczywiście tak, Asia, trzymam kciuki, no i wierzę, że ten pas wróci na twoje biodra i wróci do Polski. Całym sercem, kurczę, no przesympatyczna dziewczyna, niech, niech zdobędzie to, bo wiadomo, że to też dla nas wielka renoma w sportach walki, mieć mistrzynię z powrotem w Polsce.
No ona przeszła też ciężką drogę, prawda, ostatnio. Także byłaby to wielka historia, gdyby jej się udało wrócić na tron.
No, oczywi- no oczywiście, że tak, to byłaby mega wielka historia, jak sami wiemy, no dwie porażki z tą naj, naj Rosą, tak? Tak, no i kurczę, no chciałbym, żeby wygrała, naprawdę, no. Yy, naprawdę ona wiele zrobiła dla, dla, jak nie mówiąc tutaj naszym, na naszym polskim podwórku zawodnikom, jak Mamedowicz, tam Pudzianowicz, czy tam w ogóle, ale no Jaśka no, zrobiła taką robotę, jak Janek Jabłachowicz również, nie można tutaj o nim jego pominąć, bo naprawdę no to, to są dwie takie nasze teraz perły, ikony w U F C, więc no kurczę, trzymamy obydwo, za nich obydwojga kciuki, żeby Aśka i Janek dopięli swego. Aśka zdobyła pas, a Janek zawalczył o pas z Jon Jonesem. No i całym serduchem za wami.
Dzięki serdeczne.
Dzięki, pozdrawiam, trzymajcie się i już niedługo wracam.